Dzień dobry, cześć wszystkim. Ja nazywam się Konrad Bobrycki i bardzo miło mi Was wszystkich gościć w pierwszym premierowym odcinku naszego podcastu pod patronatem Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. Znajdujemy się w pięknym budynku ponad już stuletnim gmachu naszej uczelni, która udostępniła nam salę, za co jesteśmy bardzo jej wdzięczni. Razem ze mną jest Ola Ruszkiewicz
Cześć wszystkim, miło mi Was powitać tutaj w naszym podcaście.
i będziemy chcieli Wam troszeczkę opowiedzieć o tym, w jakiej formule planujemy nasz podcast, o czym będziemy konkretnie chcieli Wam opowiedzieć w poszczególnych odcinkach. No niestety, moi drodzy, nie wszystkie karty na dzisiaj na stół, ale musicie zostać z nami, ponieważ obiecujemy Wam wiele, wiele fajerwerków, chociaż może to nie jest dobre słowo w przypadku lotnictwa, aczkolwiek gwarantujemy Wam emocje i obiecujemy, że będzie ciekawie. Chcielibyśmy Wam troszeczkę jeszcze, zanim opowiemy o sobie, przedstawić nasze założenia, jak do tego doszło, że dzisiaj możemy Wam opowiadać o lotnictwie i też w jaki sposób działamy. Otóż razem z Olą jesteśmy współzałożycielami SKN-u, który działa na uczelni naszej, w Szkole Głównej Handlowej, i nasz SKN, czyli Studenckie Koło Naukowe, ma bardzo piękną i wdzięczną nazwę. Studenckie Koło Naukowe Biznesu Lotniczego i Kosmicznego. W tej części będziemy chcieli Wam przybliżyć najwięcej możliwych detali poświęconych branży lotniczej. Natomiast wszystkie projekty, które będą związane z tą wyższą, czyli tą kosmiczną częścią zagadnień, przybliżymy Wam w poszczególnych projektach. Dlatego zachęcamy Was wszystkich do obserwowania naszych social mediów, przepraszam, język polski się kłania. Zaczniemy dzisiaj od Ciebie, Ola. Jak to się stało, że jesteś w swoim miejscu, w którym dzisiaj jesteś? Opowiedz troszeczkę o tym, jaka była Twoja droga do tego, żeby dzisiaj latać w samolotach jednej z polskich linii lotniczych i jak do tego doszło, gdzie zaczęła się Twoja droga i Twoja pasja związana z lotnictwem.
Dziękuję, Konradzie, za taki wstęp. Ja też mogę tak bardziej doprecyzować, że nawet bym zaczęła od tego, jak zaczęła się nasza wspólna tutaj współpraca, potem przejdę płynnie, jak to się stało, że w sumie u mnie wyszło i że zakochałam się w tym lotnictwie i prawdopodobnie jeszcze w nim zostanę. Także my gdzieś tam z Konradem i sądzę, że jeszcze z innymi osobami, które być może poznacie, myśleliśmy o tym już od dłuższego czasu. Wszyscy tutaj razem tworzący właśnie nasz SKN, w skrócie BLiK, bo tego Konrad jeszcze nie powiedział. Właśnie tutaj pasjonujemy się lotnictwem i uważam, że to jest jedna z naprawdę najpiękniejszych, najwdzięczniejszych branż, bardzo prestiżowa, nawet w dzisiejszych czasach.
I jeśli chodzi generalnie o założenie naszego koła, to historia jest taka, bo też uważam, że takie historie warto mówić, będzie co opowiadać wnukom i dzieciom. Zaczęło się to w ten sposób, że po prostu kiedyś zaczęliśmy rozmawiać o tym, że warto by było po prostu założyć coś tutaj dla studentów, bo jest wielu na pewno z nas, którzy się interesują tym, szczególnie z pokolenia Gen Z i nie tylko, którzy chcieliby rozszerzać, można powiedzieć, tę wiedzę, ale nie są w stanie dojść, gdzie mogą znaleźć taką wiedzę przystępną. I my też taką chcemy Wam tutaj zaoferować, także to tak słowem wstępu. A jeśli chodzi o Twoje pytanie, Konradzie, przejdę do rzeczy. To moja historia zaczęła się bardzo ciekawie, dlatego że ja pochodzę z Piotrkowa Trybunalskiego, gdzie znajduje się, bym powiedziała, dosyć znany aeroklub, dlatego że Aeroklub Piotrkowski, na którym aktualnie, można powiedzieć, latają sobie samoloty z Flight Lot Academy, czyli z naszych pięknych polskich linii lotniczych, takie jakby jest tam założona przez nich szkoła, gdzie można uczyć się właśnie na pilota, jak się lata na takich mniejszych samolotach. A jeśli chodzi o, no i tata ze względu na to, że był także wielkim pasjonatem i do tej pory jest, także tatuś pozdrawiam, dziękuję za zarażenie mnie taką pasją. Mój tata zawsze zabierał mnie jako dziecko na różnego rodzaju pokazy samolotów, ale także nie ukrywam, jak to w wielu polskich domach bywa, na święta i nie tylko, zawsze były katastrofy lotnicze, czyli nasz wspaniały tutaj, nasza taka telenowela wręcz, katastrofy w przestworzach. Ja to jako dziecko oglądałam bardzo dużo i fun fact jest taki, że panicznie bałam się latać samolotem i pierwszy swój lot wspominam tragicznie. Były duże turbulencje i ja myślałam, że dosłownie zginiemy w katastrofach w przestworzach, ale z każdym lotem było coraz lepiej. No i to też spowodowało to, że właśnie zagłębiałam się troszkę w branżę lotniczą, ale nie sądziłam, że to przerodzi się do takiej fazy, że stwierdzę, iż chciałabym pójść pracować jako członek personelu pokładowego. Obecnie, tak jak Konrad powiedział, latam jako stewardesa w jednej z polskich linii lotniczych i nie ukrywam, kocham tę pracę bezgranicznie. Uważam, że naprawdę jest ona niesamowita i pomimo wielu przeciwności i trudów naprawdę daje dużą satysfakcję. No i to jest tak w skrócie moja historia. Na pewno poza tym uwielbiam w ogóle wszystko, co jest związane nie tylko z moją obecną pracą, ale z całą branżą, z ciekawostkami, z podróżowaniem. Kocham poznawać ludzi, nowe kultury. Sama jestem człowiekiem wielu pasji, ale przede wszystkim uważam, że najważniejsze i najlepsze, co można dla siebie zrobić, to właśnie doświadczać. Także to tak w skrócie moja historia. Przechodząc dalej i przechodząc bardziej do Ciebie, Konradzie, opowiedz nam w takim razie, jak to u Ciebie się zaczęło. Jestem turbo ciekawa.
Wiesz, Ola, mam wrażenie, że każda osoba, z którą rozmawiam, którą zaciekawił temat naszego koła i cały ten pomysł stworzenia czegoś zupełnie, zupełnie od nowa, zupełnie nowego koła od podstaw, czegoś, czego jeszcze nie było na tej naszej uczelni. Każda z tych osób coś miała z tymi katastrofami w przestworzach. Dziękujemy National Geography za przybliżenie nam branży lotniczej od tej, no może trochę mrocznej bardziej strony. Natomiast tak, każdy gdzieś zaczyna, każdy gdzieś dowiaduje się trochę więcej o tych samolotach, każdy gdzieś zgłębia tą wiedzę, ponieważ musicie wiedzieć, że branża lotnicza jest jak taki iceberg. To znaczy każdy przechodzi przez te poziomy tej góry lodowej, od tego czubka, który jest widoczny ponad taflę morza, ale to, co kryje się już pod spodem, to już jest naprawdę roller coaster i jazda bez trzymanki. Mam wrażenie, że każdy z nas jest na różnym poziomie tego iceberga i tak naprawdę nigdy nie dokopiemy się do tego <laughs> prawdziwego dna, czyli do tej takiej wiedzy absolutnej. Wiesz, Ola, u mnie to zaczęło się wszystko, no tak jak u ciebie, jak byłem dzieciakiem i pamiętam, że faktycznie siedziałem na kolanach mojego dziadka, oglądaliśmy w jakieś tam luźniejsze dni katastrofy w przestworzach. Potem moja mama i mój tata, kochani, kupili mi zestaw Lego City. To był taki kolejny krok w mojej inicjacji do branży <laughs> lotniczej, że po prostu lubiłem i kochałem z Lego układać te takie modeliki Lego City. Na pewno kojarzycie, każda osoba, która gdzieś jako dziecko interesowała się tym lotnictwem, na pewno wie, o co mi chodzi. Kupili mi lotnisko, dwa samoloty i pewnego dnia pozwolę sobie na taką anegdotę. Moja mama wchodzi do mojego pokoju i słucha komunikatu pokładowego, oczywiście w intonacji ośmioletniego mnie. Szanowni Państwo, proszę o zapięcie pasów. Za około pół godziny osiągniemy prędkość przelotową, a później rozbijemy się. Także moja mama od razu wiedziała, kogo winić za takie komunikaty. No na pewno myślę, że wszyscy chcieliby wyskakiwać z samolotu, <laughs> jakby pilot pozwolił sobie na taki żart, no ale całe szczęście był to tylko historia ośmioletniego mnie. Oczywiście nikomu nie życzę takiej sytuacji w prawdziwym życiu, ponieważ musiałby to, nie wiem, chyba jakiś zawał serca czy coś takiego dostać. Natomiast chciałbym Wam jeszcze troszeczkę opowiedzieć o tej dalszej drodze, jak to wyglądało w moim przypadku. Trochę ta pasja we mnie ucichła, ponieważ nie do końca wiedziałem, w którą stronę chciałbym najbardziej się rozwijać. Gdzieś była zawsze motoryzacja, wyścigi, Formuła 1, siatkówka, wiele, wiele rzeczy naprawdę w moim życiu się wydarzyły i nie do końca wiedziałem, którą pasję podjąć, żeby ją rozwinąć w 100%. Natomiast z pomocą przyszła moja uczelnia, która zainspirowała mnie do tego, żeby założyć własny SKN.
poświęcony w 100% branży lotniczej i kosmicznej, który tak naprawdę dzisiaj jest pierwszym w historii krokiem dla studentów, pierwszą taką możliwością dołączenia do tej branży, rozwijaniem swojej pasji. I nie ukrywam, że bardzo pomogła mi w tym również moja praca licencjacka i pan promotor, pan profesor Adam Oleksiuk, któremu bardzo dziękuję, który pomógł mi napisać pracę licencjacką pod tytułem Rewolucja przewozowa na europejskim rynku przewozów lotniczych, model biznesowy Ryanaira oraz model marketingowy został tam szeroko przedstawiony przeze mnie. I to pozwoliło mi faktycznie trochę poczytać, pogłębić moje źródła, zerknąć tak naprawdę gdzie, jaka była ta historia tej pasjonującej linii lotniczej, która dzisiaj przewozi 200 milionów pasażerów w ciągu jednego roku. To jest w ogóle szaleństwo. Taka mała linia lotnicza, która 30 lat praktycznie nie istnieje, znaczy praktycznie, no, nikt w Polsce o niej nie słyszał, a dzisiaj tak naprawdę jest największym polskim przewoźnikiem. Znaczy, przepraszam, największym przewoźnikiem w Polsce. Polskim to może niekoniecznie. Natomiast to pozwoliło mi mniej więcej przejść do tego, że dzisiaj możemy nagrać dla Was taki podcast i opowiedzieć troszeczkę o tym, co tak naprawdę będziemy chcieli Wam przedstawić w związku z naszymi tematami, które dla Was przygotowaliśmy.
Więc może teraz ja przejdę tutaj do takich bardzo na pewno interesujących Was rzeczy. Jeśli chodzi o tematy, które chcielibyśmy poruszyć, to tak jak wcześniej już troszeczkę wspominaliśmy, przede wszystkim nie tylko będzie to lotnictwo tak od środka, zarówno może modele samolotów, a także modele biznesowe linii lotniczych, ale także chociażby podróżowanie. Na pewno możecie się już niedługo, to tak możemy zdradzić między nami, spodziewać odcinka poświęconego fajnym, można powiedzieć, destynacjom na różnego rodzaju właśnie city breaki, nie tylko. Ponadto na pewno w tym podcaście, może nie zobaczycie, ale usłyszycie tematy związane z historią lotnictwa, bo to także nas fascynuje, a także różnego rodzaju ciekawostkami, czy także będą tematy techniczne, a później zobaczymy, w którą stronę to się rozwinie, ale może jacyś goście się pojawią, to już na pewno wszystkiego dowiecie się po kolei niebawem. A tymczasem, Konradzie, masz coś do dodania?
Tak, bardzo chciałbym pogratulować wszystkim, którzy dotrwali do tego momentu. Staramy się dla Was przygotowywać treści, które nie są aż nadto długie, które pozwolą Wam wysłuchać jednego odcinka naszego podcastu, na przykład w podróży z pracy do domu, z uczelni do pracy, z uczelni do pubu, gdziekolwiek tylko jesteście i chciałbym Wam podziękować za to, że osłuchaliście nasz pierwszy odcinek w imieniu Oli i moim. Zapraszamy na kolejne, które pojawią się już niebawem. Dziękuję, Ola, za pierwszy odcinek.
Dziękuję, Konrad, i mam nadzieję, że szykuje się naprawdę wspaniały podcast.
Tak, zostańcie z nami, ponieważ pierwszy odcinek nagraliśmy dla Was 1 września, natomiast będziemy się starali postawić na regularność, żebyście mogli rozpocząć z nami weekend i w każdy piątek słuchać podcastu lotniczego z udziałem Oli i moim na platformie Spotify i YouTube. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, życzę Wam dobrego weekendu, trzymajcie się, cześć, pa, hej.
Dzięki, Konrad, pa pa.